Lew Leo i tajemnica pustynnego spokoju. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak to jest mieszkać na pustyni? Wschody słońca są tam magiczne, a piasek mieni się złotem. Na tej pustyni mieszkał mały lew o imieniu Leo. Leo uwielbiał bawić się ze swoimi przyjaciółmi. Zajączkiem Zigiem, jaszczurką Lizą i ptaszkiem Piko. Każdy dzień był pełen przygód i radości. Jednak pewnego poranka Leo obudził się zmęczony i niespokojny. Jego futro było potargane, a oczy półprzymknięte. Leo nie wiedział, dlaczego czuje się tak dziwnie. Pomimo tego postanowił spotkać się ze swoimi przyjaciółmi. Niespodziewane zachowanie. Podczas zabawy Leo zaczął zachowywać się inaczej niż zwykle. Gdy Ziggy przypadkowo potrącił go w zabawie, Leo uderzył go łapką. Ziggy był zdumiony i smutny. Leo, dlaczego mnie uderzyłeś? Zapytał zajączek. Leo nie wiedział, co odpowiedzieć. Czuł się jeszcze bardziej niespokojny i zaczął mówić w dziwny, piskliwy sposób, jakby był małym lwiątkiem. Liza i Piko również zauważyli, że coś jest nie tak. Leo, co się z tobą dzieje? Zapytała Liza. Leo spuścił głowę i powiedział cicho. Nie wiem, jestem taki zmęczony i wszystko mnie denerwuje. Przyjaciele postanowili pomóc Leo. Może znajdziemy sposób, abyś poczuł się lepiej? Zaproponował Piko. Wszyscy zgodzili się, że muszą odkryć tajemnicę pustynnego spokoju, aby pomóc Leo. Razem wyruszyli na poszukiwanie odpowiedzi. Przemierzali gorący piasek, wspinali się na wydmy i zaglądali do oaz. W końcu dotarli do starej, mądrej żółwicy o imieniu Tula, która mieszkała w cieniu wielkiego kaktusa. Tula, czy możesz nam pomóc? Zapytał Leo. Czuję się bardzo zmęczony i nie mogę przestać być niespokojny. Czasami uderzam swoich przyjaciół, a potem czuję się jeszcze gorzej. Tula spojrzała na Leo z ciepłym uśmiechem. Drogi Leo, każdy z nas czasem czuje się zmęczony i niespokojny. Kluczem do spokoju jest zrozumienie swoich uczuć i znalezienie sposobu na ich wyrażenie w inny sposób. Tajemnica pustynnego spokoju. Ale jak to zrobić? Zapytał Leo. Tula odpowiedziała: Kiedy czujesz się zmęczony, spróbuj znaleźć spokojne miejsce, gdzie możesz odpocząć i zrelaksować się. Oddychaj głęboko i wyobraź sobie, że jesteś w miejscu, które cię uspokaja. Możesz też spróbować opowiedzieć o swoich uczuciach swoim przyjaciołom, zamiast je ukrywać.
Leo postanowił spróbować. Następnym razem, gdy poczuł się zmęczony i niespokojny, usiadł w cieniu palmy i zaczął głęboko oddychać. Wyobraził sobie, że jest na miękkim, chłodnym piasku, a wokół niego szumią delikatne fale. Powoli zaczął się uspokajać. Leo nauczył się, że kiedy jest zmęczony, lepiej jest odpocząć i porozmawiać o swoich uczuciach, niż uderzać swoich przyjaciół. Jego przyjaciele byli zadowoleni, że Leo znalazł sposób na radzenie sobie ze swoimi emocjami. Ziggy, Liza i Pico zawsze byli gotowi go wesprzeć i wysłuchać. Od tego dnia Leo stał się spokojniejszy i bardziej zrozumiały dla swoich przyjaciół. Wiedział, że każdy ma prawo czuć się czasem zmęczony i niespokojny. Ale ważne jest, aby znaleźć sposób na radzenie sobie z tymi uczuciami w sposób, który nie krzywdzi innych. A ty, drogi mały słuchaczu, czy wiesz, jak radzić sobie ze swoimi uczuciami? Może spróbujesz głęboko oddychać jak Leo, kiedy czujesz się zmęczony lub zdenerwowany. Pamiętaj, że zawsze możesz porozmawiać o swoich uczuciach z kimś, kto cię kocha i chce ci pomóc.